Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj mam dla Was temat, o który prosiłyście mnie przez mój Instagram. Pojawiło się kilka komentarzy i próśb o to, żebym pokazała Wam moje ulubione korektory. Więc dzisiaj postanowiłam pokazać Wam pierwszą część, czyli korektory z wysokiej półki, te, które są droższe i te, które uważam za najlepsze, ale też których używam od lat i które towarzyszą mi w pracy zawodowej, ale też prywatnie. A w drugiej części będą korektory drogeryjne, tańsze i ogólnie dostępne. Na pewno w tym wideo nie powiem o wszystkich korektorach, jakie są super, więc jeżeli macie swoje wybory i chcecie czymś ze mną się podzielić, jak najbardziej Was do tego zachęcam. I przede wszystkim, dlaczego stosujemy korektory? W sumie jest to proste pytanie i można odpowiedzieć na nie w bardzo prosty sposób, żeby coś zakorygować. To jest bardzo dobra odpowiedź. Ale pamiętajcie, że korektory dzielą się na korektory pod oczy i korektory do stosowania miejscowego, do korekcji na przykład skóry na twarzy. Dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ korektory pod oczy, korektory rozświetlające będą miały zupełnie inne formuły i inną konsystencję i dzięki temu lepiej będą korygowały na przykład Wasze cienie pod oczami. Natomiast te korektory, które są do stosowania miejscowego, nadają się lepiej do korekcji na twarzy i zakorygują nasze pajączki, wypryski, naczynka wokół nosa, ale też miejscowo na przykład można łączyć je z podkładami i dzięki temu uzyskacie nową, bardziej kryjącą konsystencję podkładu. Jeżeli oglądałyście moje wcześniejsze filmy właśnie o podkładach z górnej półki i podkładach drogeryjnych, to wiecie, że zawsze stosuję technikę łączenia ze sobą bardzo różnych produktów i uważam, że jest to dosyć logiczne, bo cała skóra na naszej twarzy nie potrzebuje super intensywnego krycia. Potrzebują ją tylko określone partie twarzy albo tylko stosujemy korektory miejscowo. Dzisiaj, jeżeli będę mówiła o jakimś korektorze, to postaram się powiedzieć, do czego warto go zastosować i gdzie on u mnie najlepiej się sprawdza. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was bardzo przydatny i podzielicie się ze mną na koniec Waszymi ulubionymi korektorami i zdradzicie mi, które najchętniej stosujecie z półek i drogeryjnych, i perfumeryjnych. Serdecznie Was zapraszam do oglądania tego filmu. Może jeszcze zanim zacznę, pokażę Wam też pędzle, których najbardziej lubię używać do korygowania. I z reguły, jeżeli korygujemy coś, to myślę, że pędzelek do korektora powinien być dosyć mały, prawda? Ponieważ korygujemy na przykład nasze naczynka lub też wypryski, więc żeby łatwo się dostać w okolice właśnie wokół nosa albo wjechać pod oko, to czubek korektora powinien być niewielki, także do korygowania jakichś drobnych niedoskonałości na twarzy.
I mam tu takie dwa ulubione moje pędzelki właśnie do tych małych korekcji. Jest to pędzelek Sisleya z korektora, który Wam dzisiaj pokażę. On ma bardzo fajnie wyprofilowany taki cieniutki czubeczek. I bardzo lubię też pędzelek Real Techniques, również do korygowania właśnie niedoskonałości. Również go używam do ust, więc możecie wykorzystywać go też tak. I kolejny pędzelek, który bardzo chętnie stosuję do blendowania właśnie korektorów, szczególnie pod oczami, ale też właśnie na większych partiach skóry, czyli na przykład na policzku, tu pod okiem, jeśli chcę ładnie wyblendować korektor rozświetlający. Jest to również pędzel Real Techniques i niestety starła mi się nazwa, więc nazwa pojawi się gdzieś tutaj pod spodem. Oczywiście do korektorów możecie używać zwyczajnie też Waszych dłoni. I powiem Wam szczerze, że technika stosowania pędzelków jest super, ponieważ nakładacie precyzyjnie korektor tam rzeczywiście, gdzie potrzebujecie i palcem najlepiej jest wklepywać go i rozgrzewać, bo pod wpływem ciepła dłoni korektor stopi się idealnie z podkładem i dzięki temu nie będziecie miały takiej maski na twarzy lub też maski pod oczami, więc to jest bardzo ważne, żeby dobrze korektory też rozblendować z podkładami. Może zacznę od mojego najstarszego korektora. Korektora, który kupiłam tak wiele lat temu, że nawet nie chcę się tym chwalić, ale myślę, że to było około 7 lat temu. I jest to korektor KRYOLAN. Jest to to słynne koło korektorów, które możecie właśnie kupić w sklepie Kryolana lub też na przykład na Allegro. I dlaczego jest to taki fajny korektor? Przede wszystkim na niezwykle długo Wam starczy, ponieważ macie tutaj bardzo różne odcienie. I są to odcienie do tak zwanej korekcji kolorystycznej, czyli jest tutaj odcień żółty i są też odcienie bardziej brzoskwiniowe. Te koła w ogóle korektorów dostaniecie w bardzo różnych wariantach, więc to jest tylko jeden z nich. Oczywiście znajdę też jego nazwę, ponieważ wszystko mi się tutaj już starło z pudełeczka. I można stosować je w taki sposób, że możecie ze sobą wszystkie kolory mieszać. Możecie nakładać je miejscowo, możecie nakładać go jako korektor rozświetlający na określone partie twarzy, czyli na przykład pod oczami możecie stosować ten korektor żółty, możecie mieszać go z korektorem brzoskwiniowym i również nakładać pod bardzo dużą okolicę oka. Możecie rozświetlać nim nos i nawet korygować jego kształt. Więc takie korektory są bardzo fajne, spełniają bardzo wiele funkcji. I jak najczęściej tego korektora używam. KRYOLAN ma taką bardzo twardą i suchą konsystencję, jest niesamowicie napigmentowany, więc staram się nie używać go za często pod oczy, chyba że mieszam go z olejkami. Natomiast jest to doskonały korektor na miejscowe wypryski.
Więc jeżeli macie dużo jak na przykład zmian pigmentacyjnych na skórze, albo macie po prostu problem z wypryskami i chcecie je doskonale zatuszować, to koło korektorów będzie super. Jest ono stosunkowo też niedrogie. Wydaje mi się, że płaciłam za nie 89 zł. Nie wiem, ile kosztują one teraz, ale Kryolan nie zmienia tak często cen, więc myślę, że będzie to w takich okolicach. I najczęściej właśnie stosuję do korygowania skóry tutaj ten najbardziej wyjedzony korektor w takim szaro, lekko zielonkawym kolorze. On naprawdę doskonale ukrywa wszystkie wypryski. Natomiast te brzoskwiniowe i ten środkowy doskonale właśnie nadają się pod oczy. I jest to też świetny zestaw korektorów do kufra, dla wizażystów, ale tak jak mówię, nie tylko. Jeżeli jestem już przy paletach, to jak wiecie, moją ulubioną paletą korektorów ostatnio, przez ostatnie kilka miesięcy, ponieważ kupiłam ją kilka miesięcy temu, jest paleta z MAC'a. Ta paletka nazywa się Pro Conceal and Correct Palette i mam ją w kolorze light. Czyli jest to paleta do najjaśniejszych karnacji i zawiera ona, jak widzicie, 6 doskonale skomponowanych odcieni. Tu na górze macie dwa korektory do korekcji kolorystycznej. Jest to korektor różowy i korektor żółty. Ja zawsze stosuję te korektory u siebie pod oczami, na moje przebarwienia i stosuję je też miejscowo do rozświetlania skóry. Jeżeli miałabym porównywać Kryolana i MAC'a, to te korektory są jakby bardziej miękkie i takie bardziej nawilżające. Dają ładniejszy według mnie wygląd na skórze, ponieważ naśladują lepiej strukturę skóry. Jednak Kryolan jest dużo cięższy, tak w moim odbiorze to jest to takie cięższe i bardziej matowe wykończenie. Tutaj na przykład używając tego korektora pod oczy, w dalszym ciągu, mimo bardzo, bardzo silnego krycia, macie skórę rozświetloną i wyglądającą nadal jak skóra, co jest olbrzymim plusem tej palety. I w tych korektorach będziecie miały korektor w kolorze NC15, W10, NC20 i NW20. Te palety dostępne są w Polsce w trzech wariantach, więc jeżeli macie skórę w innym odcieniu niż moja lub też potrzebujecie czegoś ciemniejszego, to bardzo chętnie też kupowana jest paleta numer 2 z tych palet. Ja też bardzo chcę się w nią zaopatrzyć, ponieważ powiem Wam, że ta paletka to jest naprawdę mój must have. Sprawdza się fantastycznie. Jeżeli nie potrzebujecie całej palety, genialne jest to, że MAC sprzedaje te korektory również oddzielnie. Są one w postaci takiej małej właśnie malutkich opakowań właśnie z tą pastą w środku. Gorąco Wam tą paletę polecam, ale również polecam Wam ewentualnie te korektory do kupowania pojedynczo. Oczywiście wszystkie ceny będę podawała tutaj na dole w pasku lub też gdzieś tutaj z boku. Ale uważam, że Taka paleta to jest zakup na wiele, wiele lat, bo ona Wam starczy, myślę, że na dłużej niż 2 lata. Jest tutaj tego naprawdę wszystkiego mnóstwo, jeszcze jak mieszacie je między sobą. Ja je używam właściwie codziennie, bez przerwy, od czasu, kiedy ją kupiłam i nawet nie musnęłam jakby tego wierzchu tej paletki, więc jest ona zdecydowanie bardzo opłacalna. Jeśli już jestem przy pastach, to chyba najsłynniejszymi pastami, jakie można było kupić, to był pierwszy kosmetyk w ogóle w takiej postaci, wydaje mi się, na rynku światowym, są korektory oczywiście Bobbi Brown. No nie mogłabym nie powiedzieć o nich. Jestem taką szczęściarą, że mam wszystkie kolory z tych korektorów, wszystkie mam pojedynczo. Pojawiła się też wersja ostatnio z pudrem. I są to, akurat ja tutaj mam pasty korygujące. W polskim języku jest tylko jedno słowo, po prostu jest korektor, a w angielskim mamy conceal and correct. I to, co jest correct, to są właśnie te intensywnie korygujące pasty, które po prostu są najsilniejszymi formułami, tak jak te poprzednie, które Wam pokazywałam. Więc jeżeli macie napisane correct, to znaczy, że będzie to bardzo silnie napigmentowana formuła, której wystarczy nabrać na pędzelek lub też na palec odrobineczkę i bardzo silnie wmasować w skórę pod oczami i dzięki temu uzyskacie właśnie efekt korekcji kolorystycznej. A na to nakładamy jeszcze tak zwany korektor pod oczy, czyli to conceal. I mam kilka ulubionych kolorów. Oczywiście będą to kolory do skór, takich jakie mamy po prostu w Polsce, jakie wydaje mi się, że najczęściej się sprzedają, jeśli chodzi o tą markę. I to są moje ulubione właśnie korektory, pasty korygujące z Bobbi Brown. I jest to Bisque, Light Bisque i Medium to Dark Bisque. Akurat ja te trzy kolory lubię najbardziej, więc widzicie, że to wszystko jest ten tak zwany biszkopt. One się świetnie wtapiają w skórę. Naprawdę dają przepiękne wykończenie na skórze. Są bardzo gęste i bardzo dobrze skórę nawilżają. Na stronie Bobbi Brown przeczytałam też, że te korektory są wodoodporne. Ja akurat nigdy tego, słuchajcie, nie sprawdzałam, ponieważ jeżeli kogoś maluję, używam odrobiny pudru pod oczy, bardzo niewielkiej ilości, ale troszeczkę używam. I te korektory świetnie mi się wtapiają. Teraz, jeżeli mogłabym jeszcze wrócić do tego, jak stosować takie pasty, to słuchajcie, podstawowy błąd, jaki robią prawie wszystkie dziewczyny, które kupują na przykład korektory Bobbi Brown, to jest to, że biorą zwyczajnie ich za dużo, a ich się bierze mikro, mikro ilość. Właśnie dlatego dobrze mieć jest pędzelek z ostrym czubeczkiem, bo nabieracie sobie odrobinkę i bardzo mocno blendujecie je pod oczami, aż zauważycie, że po prostu wasze cienie znikną.
Też oglądałam ostatni film Wayne'a Gossa na ten temat właśnie korekcji kolorystycznej, że ona jest całkowicie niewłaściwie wykonywana, niestety przez to, co pokazują na Instagramie często dziewczyny lub też widzicie to na przykład na YouTubie, pokazują, że nakładają olbrzymie ilości produktów pod oko. Są to naprawdę takie ilości, jakich się nigdy, słuchajcie, nie stosuje. Myślę, że gdybym używała taką ilość, no to moja skóra pod oczami po 2 godzinach wyglądałaby już strasznie, może od razu nawet po nałożeniu. Więc trzeba podzielić na dwa tą korekcję pod oczami i trzeba kierować się tonacją swojej skóry, bo też często na Instagramie widzicie, że ktoś stosuje czerwoną szminkę pod oczy. To kompletnie nie o to chodzi. Im skóra jest ciemniejsza, im ma intensywniejszy pigment, im po prostu jest bardziej opalona lub też bardziej ciemna, czyli mówię tutaj o skórach na przykład mulatek i skórach osób ciemnoskórych, tym więcej tego ciemnego pigmentu, tego czerwonego pigmentu może być w takim korektorze. I na przykład jednym z takich korektorów jest Dark Peach. I to jest korektor, słuchajcie, który stosowałam właśnie osób już ciemnoskórych i on doskonale się sprawdza. Natomiast my, dziewczyny z jasnymi skórami, musimy stosować po prostu korektory do swojego koloru skóry, czyli polecałabym właśnie te odcienie wszystkie bisk. Taka mała dygresja. I teraz te dwa korektory można stosować na skórę twarzy, natomiast myślę, że korektory Bobbi Brown są specjalnie pod oczy i to też warto o tym wspomnieć. I przejdę teraz do mojej jednej z moich ukochanych marek kosmetycznych, jeśli chodzi o korektory pod oczy. I to też był jeden z pierwszych korektorów, o których w ogóle pisałam na swoim blogu firma Kokarda. I pisałam, że to jest mój bestseller. I rzeczywiście tak jest do dzisiejszego dnia. Niestety marka wprowadziła, czy niestety, marka wprowadziła w zeszłym roku nowe korektory pod oczy i te korektory Lift Concealer z marki Make Up For Ever wydaje mi się, że również nie wszędzie są dostępne. Ja je wciąż jeszcze kupuję przez strony internetowe, natomiast wydaje mi się, że niestety są one wycofywane. Ale ten korektor pod oczy jest po prostu genialny. To jest, słuchajcie, korektor specjalnie pod oczy, korektor rozświetlający i korektor, który intensywnie skórę pod oczami wygładza i bardzo ładnie ją rozświetla. Do tego jeszcze macie tutaj 15 ml. On się idealnie w skórę pod oczami wtapia, zostawia też taki od razu półmatowo-satynowy połysk, więc nie trzeba go w ogóle pudrować. Bardzo niewielka ilość starczy, żeby całkowicie zakorygować sińce pod oczami. Myślę, że wszystkie osoby, które mają zmarszczki pod oczami albo mają tendencję do gromadzenia się korektora, nawet osoby młode, bardzo gorąco Wam polecam właśnie korektor Make Up For Ever On się dokładnie nazywa Lift Concealer i ja najbardziej lubię dwa odcienie, jest to jedynka i trójka. Jeżeli gdzieś te korektory dostaniecie, to naprawdę jest to taki jeden z moich królów korektorów pod oczy. Po prostu je uwielbiam. Jedynka jest całkowicie różowa, przypomina właśnie Light Bisque z Bobbi Brown. I mogę wykorygować nimi właśnie oczy też do pełnego okrycia. Jeżeli pod spód nałożycie trochę jakiś past, macie naprawdę skórę bez cieni pod oczami. Także jest to świetny, świetny kosmetyk. Jeżeli jestem przy marce Make Up For Ever, muszę powiedzieć o korektorach Full Cover. Na pewno wiele z Was spotkało się z tym korektorem dzięki Maxineczce, ale dla mnie ona w jakiś taki niezrozumiały sposób, tak u niej się to sprawdza, stosuje ten korektor pod oczy. Natomiast i na szkoleniach Make Up For Ever, i też od dziewczyn właśnie w Sephorach lub też tam, gdzie można te korektory kupić, one wszystkie mówią mi, że to nie są korektory pod oczy i według mnie kompletnie one nie są pod oczy, ponieważ jest to bardzo silny kamuflaż w tubce do korygowania zmian na skórze i on do tego się genialnie nadaje. Również genialnie nadaje się do tego, żeby wymieszać go z podkładem i stosować go miejscowo, na przykład wokół nosa, tak jak mówiłam, na jakieś żyłki, na jakieś wypryski. Natomiast pod oczy nie używałabym tego korektora, ponieważ on bardzo wysusza skórę zwyczajnie i no nie jest on do tego przeznaczony. Ale jeżeli macie ten korektor i on się u Was w ten sposób świetnie sprawdza i nie widzicie wysuszenia skóry, świetnie, świetnie dla Was. To jest też korektor wodoodporny, ma niesamowicie szeroką gamę odcieni i to jest jeden z bestsellerów marki Make Up For Ever i ponieważ tu również macie 15 ml, to bardzo gorąco Wam ten korektor polecam, bo jest to taki właściwie od lat też mój must have w moim kufrze. I ja mam dwa odcienie, cały czas używam właściwie tych dwóch, bo bardzo je lubię. Jest to odcień 6 i odcień 4. Jeśli chodzi o jeden z moich starszych korektorów, które mam też w kufrze od wielu, wielu lat, korektor, który mogłabym z ręką na sercu w dalszym ciągu Wam polecić, jest to korektor Heleny Rubinstein Magic Concealer. Doskonały korektor pod oczy, też w tubce 15 ml, całkowicie idealny, jeśli chodzi o skórę pod oczami. Pięknie się wtapia, cienie są doskonale ukryte, ma niesamowicie dużą pojemność i starcza na wieki. Jedyny minus jest taki, że jeżeli używacie go długo, to on po prostu cały wypływa z opakowania i niestety znajduje się na korku, więc radzę Wam, ponieważ on ma taką bardzo lekką, płynną konsystencję, radzę Wam go stawiać właśnie w ten sposób na Waszej toaletce, o coś go oprzeć albo wsadzać go na przykład do kubeczka z pędzlami, bo wszystko z niego wypływa. Niestety z korektorami właśnie tak czasami jest, że mają źle zrobione te właśnie końcówki. No niby tutaj macie taki dzióbeczek ładny do nakładania, ale Wszystko wypływa, więc trzeba bardzo, bardzo uważać, żeby Wam ten korektor po prostu nie wyleciał. I on jest też specjalnie skonstruowany tak, żeby jak najlepiej wygładzał skórę pod oczami, więc jeżeli macie ochotę na nowy korektor właśnie z wyższej półki, to gorąco Wam właśnie polecam te korektory Heleny Rubinstein. Ja wiem, że one wciąż jeszcze są bestsellerami w wielu kufrach wizażystów, ale też wiele klientek właśnie, które przychodzi do Sephory, bo ja czasami pytam o to, kupują właśnie ten korektor, ponieważ no, chodzi on jeden z najlepszych. Mam jeszcze jeden korektor z MAC-a, który powinnam pokazać może przy korektorze właśnie z MAC-a, ale jest to zupełnie inna formuła i zupełnie inny korektor. Jest to korektor mineralny z serii mineralnej, którą bardzo lubię. I tu akurat mam kolor NW15, który jest takim idealnym kolorem właśnie na cienie pod oczami. Jest to taki odcień bardzo jasno różowy. Te korektory ostatnio zmieniły opakowanie i mają takie opakowanie z pędzelkiem, bardzo wygodne w stosowaniu. To, co też właśnie lubię MAC-a, to jest to, że mają świetne opakowania. Tutaj się nic z tym nie dzieje, nic nie wypływa. Mam ten korektor, myślę, ponad pół roku. On w dalszym ciągu wygląda, jakby był nowy. Więc i słuchajcie, zużyłam może tyle, a więc jest to też produkt niesamowicie wydajny. Bardzo, bardzo mocno skórę pod oczami rozświetla i też ją wygładza. Niektóre dziewczyny skarżą się, że on trochę podkreśla zmarszczki, ale ja tego nie zauważyłam. Mimo tego, że moje zmarszczki pod oczami i moje cienie pod oczami to jest naprawdę bardzo trudna rzecz do ukrycia. Więc to jest drugi korektor z MAC-a, który mam i który bardzo lubię, właśnie korektor Mineralize. No i teraz ta tubeczka, została mi jeszcze ta tubeczka. Jest to korektor z marki Benefit, który niestety bardzo nieładnie mi się cały starł, bo opakowanie było przepiękne. Nazywa się on Fake It Up. Jest to taki bardzo ciekawy korektor pod oczy. Znowu to jest korektor pod oczy, który ma formułę taką nawilżającą i jest zbudowany tak jak trochę pomadka do ust. Wokoło macie właśnie tą formułę nawilżającą, a w środku jest korektor, pasta korygująca pod oczy. I nie wiem dlaczego, ale ten korektor nie cieszy się dużym powodzeniem. Być może dlatego, że on nie jest taki super mocno kryjący, ale to jest korektor, który niesamowicie pięknie pod oczami wygląda. Jeżeli jesteście osobami, którym zależy właśnie na nawilżeniu skóry pod oczami, jeżeli chcecie pięknie skórę pod oczami rozświetlić, jeżeli uważacie, że nie potrzebujecie dużo krycia, ja potrzebuję, a tego korektora używam i jestem bardzo zadowolona, to właśnie Fake It Up będzie super. On daje takie mokre, lśniące wykończenie pod oczami, po prostu uwielbiam go. Szczególnie pięknie wygląda, kiedy nałoży się go tutaj właśnie w te miejsca przy oku, kiedy chcecie delikatnie to oko wyciągnąć do góry, a dodatkowo dać jeszcze sobie taki piękny, świetlisty wygląd skóry, to Fake It Up będzie super.
I ten korektor kupicie w Sephorze w trzech odcieniach. Naprawdę gorąco polecam go sprawdzić, bo to jest jeden w swoim rodzaju korektor. Żadna inna marka kosmetyczna nie ma czegoś takiego i on również na bardzo długo starcza. Mimo tego, że używam go bardzo, bardzo często, no zostało mi jeszcze 3/4 opakowania, więc jest on też niesamowicie wydajny. Oczywiście fajnie, jeżeli jest on dla Was za mało kryjący, połączyć go na przykład z jakąś pastą korygującą, no bo są różne stopnie zasinienia skóry i jeżeli potrzebujecie czegoś super ekstra, no to warto na przykład połączyć go z pastą Bobbi Brown albo z pastami MAC i będzie to idealne wykończenie Waszej skóry pod oczami. Na koniec zostawiłam sobie dwa moje ukochane korektory pod oczy i jeden z nich jest to korektor marki Too Faced, jednej z moich ukochanych marek kosmetycznych i jest to korektor Born This Way. Oczywiście słyszałyście na pewno o podkładzie, który cieszy się niesłabnącym powodzeniem. A korektor Born This Way kupiłam w taki sposób, że chciałam kupić Urban Decay, ale nigdzie go nie było, nigdzie nie było mojego koloru, wszędzie zostały tylko te ciemne. No i wtedy właśnie wszedł do Polski akurat korektor Born This Way. Jest to korektor pod oczy, korektor rozświetlający, ale w sumie nie tylko, dlatego że można go stosować również do rozświetlania określonych partii twarzy, ponieważ on w ogóle skóry nie wysusza i daje niesamowicie piękne, świetliste wykończenie. Jest to zupełnie inny korektor niż ten z Benefita, który Wam pokazywałam. Skóra w wykończeniu jest podobna, tak jak po użyciu podkładu Born This Way, czyli to jest taki lekko mokrawy połysk. I to dzięki temu, że ten korektor zawiera kwas hialuronowy i zawiera również wodę kokosową. I dzięki temu wykończenie makijażu z tym korektorem jest niesamowicie piękne. I naprawdę ten korektor bardzo dobrze koryguje sińce pod oczami. Dzięki temu korektorowi w zasadzie ja przez pewien czas w ogóle przestałam stosować pasty jeszcze pod spód. Muszę to robić, bo naprawdę moje sińce są intensywne. Również nie zbiera się on w zmarszczkach. Ma bardzo szeroką gamę dla jasnych skór, więc na pewno coś dla siebie znajdziecie. Ma tylko jedną okropną wadę, mianowicie strasznie wypływa z opakowania. Uwielbiam ten korektor, słuchajcie, myślę, że chyba mówiłam w jakichś ulubieńcach o nim. Gdyby miał opakowanie z pompką, tak jak mają korektory na przykład Maca, korektory trwałe, to słuchajcie, to byłby po prostu cud. Tutaj ta złota obrączka, która jest wokół opakowania, ona, słuchajcie, cała się rusza, pod spód wpływa korektor, wypływa na wierzch, no, całkowity mes w kosmetyczce, muszę go trzymać w oddzielnym opakowaniu i cały czas go czyszczę. No i też wiem, że dużo produktu po prostu wypływa mi na wierzch. Nie wiem, czy to opakowanie jest uszkodzone, czy też macie taki problem z tym korektorem. Może to jest wynik tylko tego jednego opakowania, może to tylko ja dostałam po prostu opakowanie, które jest zepsute. Nie wiem, napiszcie mi, bo naprawdę uwielbiam ten korektor.
I mogę go polecić też z ręką na sercu. No i ostatni korektor pod oczy, który Wam dzisiaj pokażę właśnie z perfumerii, to jest korektor marki Sisley. I to jest również korektor pod oczy, ale można go używać także do rozświetlania partii twarzy, czyli może być stosowany w takim właśnie trójkąt pod oczami, żeby skóra pod okiem wyglądała na bardziej świetlistą. Bardzo wygładzający, bardzo pielęgnacyjnie działający kosmetyk, on naprawdę jest pielęgnacyjny. Jeżeli chcecie zrobić sobie super prezent, bo ten korektor należy do najdroższych, jakie tutaj mam, dodatkowo do niego dostajecie właśnie w pudełeczku ten świetny pędzelek do nakładania. Te korektory naprawdę sprawdzają się u mnie fantastycznie. Nawet jeśli ktoś ma taką skórę, że mówi, że nic mu nie pomaga, że wszystko wygląda źle, wszystko się zbiera, to jednak ten korektor Sisleya tego nie robi. Więc muszę powiedzieć, że mimo jego wysokiej ceny, te 15 tutaj gram starczy Wam na wieki. I też jest to korektor pielęgnacyjny, więc jeśli macie zmarszczki pod oczami, chcecie skórę też wzmocnić i chcecie, żeby był to kosmetyk o świetnym składzie, właśnie z formułą pielęgnacyjną pod oczami, bardzo Wam polecam właśnie korektory Sisleya. Na pewno się nie zawiedziecie. I można kupić je w 4 odcieniach teraz już w Sephorze. I to są już wszystkie korektory, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że któreś przypadły Wam do gustu. Mam nadzieję też, że będzie łatwo Wam dzięki temu wybrać bardzo dobry korektor pod oczy, ponieważ pokazałam Wam takie moje najlepsze korektory, jakie mam. Nie mam nic o marce Estée Lauder, natomiast teraz pojawiły się nowe korektory z serii Double Wear, które mogę Wam też polecić, ponieważ je oglądałam i uważam, że są świetne. Nie ma tu żadnego korektora Clinique, a też mają świetne korektory. Bardzo lubię korektory również pod oczy w płynie marki Clarins, które uważam, że też są rewelacyjne, więc ten wybór korektora pod oczy naprawdę należy do Was. Ostatnio też jak byłam w perfumerii, zobaczyłam, że są nowe korektory z serum z Bobbi Brown i kiedy spróbowałam tego korektora, to się po prostu rozpłynęłam, bo jest to jedna z najlepszych formuł, jakie w ogóle miałam okazję dotykać i zastosować pod oczy. Mam nadzieję, że ten film Wam się będzie podobał, że będzie dla Was przydatny, że dzięki temu łatwiej Wam będzie zrobić zakupy w perfumerii. Jeżeli tak jak ja lubicie korektory z wyższej półki, to na pewno któryś z tych korektorów, które dzisiaj pokazywałam, przypadnie Wam do gustu. Zapraszam Was serdecznie na drugi odcinek tego filmu, czyli korektory z drogerii, korektory tańsze, takie, które również kupuję i z chęcią używam. Ten film będzie wkrótce też na moim kanale. Zapraszam Was do polubień, zapraszam Was do dyskusji oczywiście, bo bardzo chciałabym poznać Wasze wybory. Zostawiajcie komentarze pod filmem i będę tu na Was czekać w następnym odcinku. Dziękuję serdecznie za oglądanie dzisiejszego filmu i zapraszam Was serdecznie ponownie.